Idę zrobić, super. Witam w kolejnym materiale na kanale Antyfakty, jestem Paweł Jóźwiak, autor, autor najmocniejszych dymów podczas tego panelu Clout M M A cztery, co?
Witam serdecznie. No tam od razu dymów. Delik delikatna zawierucha musi być, w końcu to freak fighty.
Dobra, bo nie oglądałem do końca. Powiedz mi, czy doszły jakieś ciosy między wami?
No to z liścia dałem się trafić niestety. O, trafił mnie z liścia, no ja go coś tam kopnąłem, także ten, nie?
Tak? To Adrian wyrasta na mistrza liści, jeśli chodzi o face to face, no bo już Marcin Najman, ty ustrzelony teraz podczas tych programów.
No myślę, że chyba nie jest żadną sztuką kogoś, kurde, trafić z liścia przy face to face, tak? No to wiesz, no.
Dobra, a to był taki face to face, że staliście razem i poleciał taki niehonorowy twoim zdaniem, czy?
Nie wiem, teraz ciężko mi na, na, na gorąco oceniać, bo na początku to ja pierwszy ruszyłem na niego, to... Ale nie chciałem jakiejś tam większej krzywdy zrobić, jakoś się kontrolowałem, ale potem, kurde, wiesz, jak mi wypalił tego liścia, no się zagapiłem trochę, już potem go chciałem rozszarpać, nie?
Dobra, a poczułeś coś, jak te uderzenie?
Nie, absolutnie.
Czyli nie, za, nie zagrozi ci...
Damskie się nie liczy.
Czyli nie zagrozi ci Adrian cios siłą ciosu?
Nie.
Dobra, powiedz mi, bo te, ten temat wałkowany jest od, od samego początku tego wyrzucenia Adriana z federacji, a chciałem zapytać o tą waszą przy, przyjaźń, może to duże słowo, ale te wasze koleżeństwo, ono było takie prawdziwe, chodziliście razem na imprezy, jakby wspieraliście się, jak to wyglądało?
Kumplowaliśmy się, tak, tak, no. Spotykaliśmy się czasami prywatnie i tak dalej. Ja też mu pomagałem, bo dostawał ode mnie walki na Prime. Także ja byłem do niego w porządku, pożyczałem mu pieniądze na przygotowania, jak nie miał. Także wiesz, od takiego gościa, który dostał walki, dzięki mi go wspierałem, to wymagałem troszeczkę więcej, a nie w momencie, jak mu troszeczkę fame urósł, bo się po prostu wbił się w dramę z Nikitą, że przestał odbierać telefonu, już się zasłaniał Ferrari i tak dalej, kombinował. Nie uszanował nawet tego, wiesz, on miał ważny kontrakt, ma tak naprawdę ważny do dzisiaj, ma spór prawny yy, z Prime'em. I my nie musieliśmy mu nawet dać złotówki więcej za tamtą walkę. Jest nasza dobra wola, że jesteśmy normalni, że chcieliśmy dać mu więcej, skoro rzeczywiście zasięgi mu podskoczyły, ale jemu to było mało, on do ostatniego dnia szantażował, federa- szantażował federację, domagał się, że to już ma być ostatnia walka na kontrakcie i tak dalej. Wiadomo, że już z Cloudem sobie rozmawiał i tak dalej. Wtedy my nie mieliśmy najlepszych relacji, był konflikt z Cloudem, dlatego federacja Cloud go tylko wzięła na ważnym kontrakcie. Dzisiaj już by takiej sytuacji nie było, bo ter, teraz inaczej się nawzajem traktujemy. No i wykorzystał to, to wiesz, konflikt między organizacjami, no i poszedł, poszedł po bandzie, ale ten spór prawny z ciosem dalej jest. On, tam trwają jakieś mediacje z moimi wspólnikami, on ma szansę się do, dogadać, jakoś zakończyć to polubownie. Jak nie, to niestety sprawa znajdzie swój finał w sądzie, nie?
Właśnie chciałem zapytać, o co Adrianowi grozi? O co tam?
Słuchaj, na pewno grozi mu jakaś kara, finans, kara, kara finansowa.
Za to, że wziął walki w klaucie, tak?
Tak, za to, że w ogóle nie wyszedł do walki i że podczas gali pay-per-view naraził organizację na, na szwank i tak dalej, no, że utrudnił sprzedaż pay-per-view.
Na straty.
Tam du dużo jest punktów na niego i to jest to droga kara, nie? Droga kara tak naprawdę, nie?
A co wy chcecie, żeby Adrian zrobił, żeby, żeby do tego nie doszło? Jakie są te mediacje?
Słuchaj, no nie chcę też, ponieważ sprawa jest na etapie, że tam rozwiązań prawnych, to nie chcę też tutaj za dużo mówić taki, takich szczegółów, no bo nie wszystko mogę powiedzieć.
Mhm.
Jakieś tam mediacje są, zobaczymy, może to będzie rozwiązane polubownie, ale Na, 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 na pewno, wiesz, na pewno on złamał kontrakt i na pewno nie zachował się fair, nie? Także niech się teraz nie wybiela, nie?
Okej, powiedz mi, jak ty oceniasz te walki Adriana Ciosa z Marcinem Najmanem? No bo dwie, dwie odbry...
To jest, wiesz, coś takiego, jak on mówi, że nic nie było dogadane. Ja teraz mam kontrakt z Cloudem na walkę z ciosem, to mógłbym dzisiaj też powiedzieć, słuchajcie, kurwa, jest, jest, jestem poważny, on, on, on mnie uderzył z liścia, jest afera i, i, i tak dalej. To, to nie, no to albo zapłacicie mi trzy razy tyle, kurde, albo ja nie wychodzę.
Nie ma walki.
No to, no to, to, to jakie to miałyby tą mediację? To tak postępuje, to frajerzy tylko tak postępują i tak dalej. A ja, nie to, że ja go wróciłem z fratni bez powodu, bo ja zobaczyłem, że on jest w szatni tej powali mnie, że on już się pakował. Ja mówię, co się stało, nie? A on mówi, o, pozamiatane. Ja mówię, może mogę ci jakoś pomóc dogadać się z chłopakiem. Nie, już, już pozamiatane. A docierały mi takie cynki, cynki, że on kombinuje, że to była jego ostatnia walka na, na kontrakcie. I mówię do niego, użyłem słowa, mam nadzieję, że przedmiotem te, tego konfliktu nie było to, że powiedziałeś, szant, zaszantażowałeś, że twoja ostatnia walka na kontrakcie. On powiedział, no między innymi, no wtedy już wiedziałem, o co chodzi. Mówię, wypierdalaj stąd frajerze i tyle, sobie po prostu na coś takiego zasłużył, nie?
A powiedz mi, jak ty oceniasz jego walki z Marcinem Najmanem? Te dwie.
No wiesz, no obiektywnie to uważam, że w końcu zaczął trenować. Coś tam liznął pod okiem Roberta Roszkiewicza, nauczył się dobrze obalać. I tyle. No Marcin Najman nie miał prawa z nim przegrać. Marcin go zlekceważył, nie trenował żadnych zapasów defensywnych, nic. No i, no i tyle. Cios go obalił, nie wiedział, co dalej zrobić, a, a Marcin Najman też bez sensu w ten tył głowy walił, no.
Ale ty nie popełnisz tego błędu.
Nie.
Dobra. A jeśli chodzi jeszcze o walkę Najmana kontra y, Marcin Najman kontra Jacek Muranski, to jak ty tutaj typujesz, jak ty stawiasz?
Jeśli Marcin Najman, Marcin jest nieprzewidywalny, jeśli nie zrobi, nie będzie jakiejś irytacji typu, że wejdzie mu w nogi, czy go kopnie, no to kurwa nie ma szans, żeby kurwa z nim przegrać, bo Muranski jest mega słaby, nie?
Okej, a rewanż twój Jacka Murańskiego dojdzie do skutku, no bo było to odwołanie, ty jakby tego nie przyjąłeś, tak? Nie chciałeś tego.
Nie no, odpuściłem to, no, wszyscy wiedzą z wiadomych względów i tak dalej, nie chciałem wspólnikom robić pod górę, także wycofałem ten proces, bo werdykt musiałby być zmieniony po analizie sześciu niezależnych sędziów. Także wiesz, no ja chcę rewanż, tylko on tam kombinuje, na razie to coś unika, bo wiadomo, że mu ta walka jest nie na, nie na, nie na rękę, to był bardzo mocno, e, bardzo mocno rozbity po tej walce i on wie, że to, to, to nie, nie będzie dla niego łatwa walka, a tym bardziej już więcej coś się takiego nie wydarzy, że ja będę tak walczył taktycznie i, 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 i tak dalej, jak teraz, bo na pewno już nie będę, e, nie będę nic zostawiał nigdy w rękach sędziów, jeśli tylko będę miał możliwość, a tutaj miałem e, pójść za ciosem i znokautować rywala, to to zrobię.
Czy boi się rewanżu z tobą?
No, myślę, myślę, że wiesz, no kurwa, że zdaję sobie sprawę, że to jest trudna walka i że ciężko mu będzie ze mną wygrać. On dobrze wie, że przegrał tą walkę, no kurwa, że mu sędziowie y, zrobili prezent, co.
A mówisz, że Muranski jest słaby, a wszyscy widzą progres, jaki, jaki zrobił.
Nie, no słuchajcie, no progres na pewno zrobił, no facet ma pięćdziesiąt pięć lat, trenuje, progres zrobił, ale słaby jest, jego ciosy nic nie ważą.
Kompletnie nic?
No nie są za mocne, no.
No dobra, a jeśli chodzi jeszcze o Adriana, o Adriana Ciosa, no bo uderzył cię z tego liścia, ty będziesz chciał wziąć jakiś odwet na nim za to, co zrobił?
Jak się nadarzy afera, jak się nadarzy jakaś, jakaś sytuacja, to, to chętnie go sieknę.
Paweł, ty wszedłeś do tego świata jako kompletny zadymiator. Ty z Boxdelem zadyma, yy, z, z Najmanem może nie było takiej dużej zadymy, ale ty tam się poprztykaliście, z Jackiem Murańskim zadyma, teraz z Adrianem Ciosem zadyma, same zadymy wokół ciebie, co?
No bo ja jestem zadymiarzem, to są freak fighty, to nie jest sport, to nie, nie, ma, nie ma być grzecznych chłopców, to ma być rozpierdol i awantury, bo to, to, to są freaki.
Dobra, a jeszcze był temat, żeby trzecią walkę zrobić z Boxdelem. Jak to wygląda?
Nie no, będzie trzecia walka, tylko tak, tylko ja też muszę odpowiednio się do tej walki przygotować. Pierwszy raz muszę mieć czas na pełne przygotowania, bo ostatnio miałem zaledwie dwadzieścia chyba cztery dni policzyłem, dwadzieścia cztery lub dwadzieścia siedem, już nie pamiętam. I co, muszę się dobrze przygotować i też ja muszę sobie na ten rewanż sam przed sobą, bo ja mam, ja mam to dogadane, że będzie trzecia walka, bo mi to obiecali, kiedy się decydowałem na walkę last minute z nim. Ja muszę sam w swoich oczach zapracować na ten rewanż, muszę powygrywać jeszcze, jeszcze kil, kilka, kilka walk i żebym wiedział, że jestem na to gotowy, bo Boxdel zrobił bardzo duże postępy i kurde, naprawdę Kasjusz z nim wygrał tak na styk, nie?
A powiedz mi, a ta walka z Pasutem, bo kiedyś był ten temat takiego pojedynku.
Będzie, będzie ta walka.
Też będzie?
Tak, będzie.
Dobra, to czekamy. Dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo, kłaniam się nisko, pozdrowionka.
Dzięki.
Adrian chce jeszcze raz do Pawła, panowie.
Dawaj liścia.
Dobrze. Może podejdźcie do siebie, panowie, na spokojnie. Stajmy na środku, tak?
No i co? Jesteś za wolny, Pawełku. Przykro mi. W ostre... Bo ja trenowałem spe specjalnie z Najmanem, żeby ciebie... Żebyś tu przylazł jak ten piesek. I jest twój koniec. O.